Apokalipsa dzień po dniu. Sanktuarium Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: oto przybytek Boga z ludźmi, i zamieszka wraz z nimi, i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. Apokalipsa, rozdział 21, wiersz 3. Oto przybytek Boga z ludźmi. Cóż za niesamowita obietnica. Jest ona echem tego, co stało się z Jezusem, gdy przyszedł na ziemię. W Ewangelii Jana czytamy: a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan 1, 14. Grecki czasownik zamieszkało pochodzi od rdzenia, który oznacza przybytek lub rozbić namiot. Idea przybytku, a więc namiotu spotkania, tego przenośnego sanktuarium, ma długą i świętą historię, którą żydowscy czytelnicy Jana natychmiast by zrozumieli. Werset ten odnosił ich bowiem do pierwszego przybytku narodu żydowskiego, namiotu na pustyni, zbudowanego zgodnie z instrukcjami Boga przekazanymi Mojżeszowi. I zbudują mi świątynię, abym mieszkał pośród nich. Wyjścia 25, 8. W następnym wersecie to sanktuarium jest nazwane przybytkiem. Fragment ten brzmi następująco. Według wszystkiego, co ci ukażę, według wzoru przybytku i wzoru wszystkich jego naczyń, tak uczynicie. Wyjścia 25, 9. Jest to jeden z setek wersetów dotyczących przybytku, w którym Bóg mieszkał wśród swojego ludu tutaj na ziemi. Dzisiejszy fragment odzwierciedla więc ideę, która rozbrzmiewała na przestrzeni całej historii. Mówi o obecności Boga pośród nas. Jednak w tym przypadku dzieje się coś radykalnie innego. A to dlatego, że Jego lud nie jest już oddzielony od Niego przez swój grzech, ponieważ Jezus przyszedł nie raz, ale dwa razy i na zawsze rozwiązał problem grzechu. Cała ludzkość w odnowionym świecie będzie regularnie i ochoczo oddawać cześć Bogu w rytmie wyznaczanym przez miesiące i szabaty. I będzie się tak dziać. Od nowiu do nowiu i od szabatu do szabatu przychodzić będzie każdy człowiek, by mi oddać pokłon, mówi Pan. Izajasz 66, 23. W starożytnym Izraelu Bóg wyraził swoje pragnienie. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi ludem. Jeremiasz 31, 33. Ale dotąd grzech ludu zawsze stał temu na przeszkodzie. Teraz jednak przeszkoda została usunięta. Od tego momentu będą jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi na zawsze. Apokalipsa 21, 3.
Wspólnie zwróćmy się ku Bogu. Drogi Boże, w tej chwili chcę być jednym z Twoich naśladowców, a Ty chcesz być moim Bogiem. Pragnę na zawsze przebywać w Twojej obecności. Do dalszego studiowania. Księga Jeremiasza, rozdział 24, wiersz 7. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13, wiersz 12. List do Hebrajczyków, rozdział 9, wiersz 2.